Milioner zabiera swoją córkę do parku, próbując ją rozweselić. Ona nie mówi od urodzenia, nigdy nie wypowiedziała ani jednego słowa. On wydał już miliony na lekarzy i stracił prawie całą nadzieję. Gdy próbuje się do niej uśmiechnąć, kupuje hot doga. Wtedy podchodzi bezdomny chłopiec, patrzy uważnie na bułkę, wskazuje ją palcem i mówi: jeśli dasz mi tego hot doga, sprawię, że twoja córka zacznie mówić. Mężczyzna niemal się śmieje. To brzmi okrutnie i niemożliwie. Ale coś w spojrzeniu chłopca sprawia, że jego serce zaczyna wątpić. Nie mając nic do stracenia, pozwala mu spróbować. A to, co dzieje się kilka sekund później, nie ma żadnego wyjaśnienia. Przed historią zasubskrybuj nasz kanał. Dajemy życie wspomnieniom i głosom, które nigdy nie miały miejsca, ale które niosą mądrość całego życia. Zostań do końca, a opowiem ci tę historię od początku. Alvaro Jimenez nie był zwykłym człowiekiem. Był miliarderem. Jednym z tych, którzy pojawiają się na okładkach magazynów. Miał prywatnego szofera, rezydencję z widokiem na rzekę Guadalquivir i konto bankowe z tyloma zerami, że łatwo się w nich pogubić. Ale było coś, czego jego pieniądze nie mogły kupić. Głosu własnej córki. Celina miała sześć lat. Sześć lat absolutnej ciszy. Od chwili narodzin nigdy nie wypowiedziała ani jednego słowa. Ani mama, ani tata, ani woda. Nic. Tylko to słodkie, inteligentne spojrzenie. I cisza. Najgorsze było to, że nikt nie wiedział dlaczego. Alvaro wydał fortuny. Zabrał dziewczynkę do najlepszych lekarzy w Madrycie, w Barcelonie, a nawet do Londynu i Nowego Jorku. Wszyscy mówili to samo. Panie Jimenez, z pańską córką nie ma nic złego. Ona po prostu nie mówi. To niszczyło go od środka. Alvaro był człowiekiem od rozwiązań. Zbudował imperium, rozwiązując problemy. Ale ten problem śmiał mu się w twarz każdej nocy, gdy kładł Celinę do łóżka, a ona patrzyła na niego tymi wielkimi oczami, pełnymi słów, których nigdy nie usłyszy. Matka Celiny, Laura, zmarła krótko po porodzie. Powikłania, których nie zdołał uratować nawet najlepszy szpital. Alvaro został sam. Bogaty, potężny i kompletnie zagubiony. Rzucił się w pracę jak ktoś, kto skacze z klifu, licząc, że upadek szybko się skończy. Spotkania, kontrakty, negocjacje. Cokolwiek, byle nie patrzeć na córkę i nie czuć tego duszącego bólu, że nie potrafi jej pomóc. Ale tamtej niedzieli, w kwietniu, coś było inne. Alvaro obudził się i spojrzał w sufit głównej sypialni. Słońce wpadało przez jedwabne zasłony. Ogród na zewnątrz był idealny jak zawsze. Wszystko perfekcyjne. Wszystko puste.
Zszedł na dół i zobaczył Celinę przy śniadaniu z nianią. Dziewczynka jadła płatki w ciszy, machając nóżkami na wysokim krześle. Gdy zobaczyła ojca, uśmiechnęła się. Ten uśmiech rozdarł mu serce. Dziś wychodzimy, powiedział niemal bez zastanowienia. Niania spojrzała zaskoczona. Alvaro nigdy nie wychodził z córką, nigdy nie miał czasu, nigdy cierpliwości. Ale tego dnia coś w nim krzyczało. Tracisz jej życie. I swoje też. Chwycił kluczyki do samochodu. Po raz pierwszy od lat odesłał szofera. Pojechali do parku Maria Luisa w samym centrum Sewilli. Piękne miejsce, pełne rodzin, biegających dzieci, kaczki na jeziorze, ulicznych muzyków grających na gitarze. Celina była zachwycona. Wskazywała wszystko rozświetlonymi oczami. Alvaro kupił popcorn, kupił lody, kupił nawet balon w kształcie konia. Cokolwiek, żeby zobaczyć jej uśmiech. I wtedy poczuł głód. Zatrzymał się przy budce z hot dogami, takiej zwykłej, ulicznej, parówka, musztarda, ketchup. Zapłacił i wziął parującą bułkę w dłonie. I wtedy wszystko się zmieniło, proszę pana. Alvaro się odwrócił. Przed nim stał chłopiec, miał może dziewięć lat. Brudne ubrania, rozczochrane włosy, chudy. Patrzył na hot doga tym spojrzeniem, które boli w duszy. Alvaro westchnął. Chciał dać mu pieniądze i odesłać go. Ale zanim zdążył coś powiedzieć, chłopiec wskazał hot doga i powiedział: Jeśli da mi pan tego hot doga, sprawię, że pana córka zacznie mówić. Alvaro zamrugał. Raz, drugi. Spojrzał na chłopca. Na Celinę. Znów na chłopca. I zaśmiał się. Suchym, gorzkim śmiechem. Jesteś szalony, chłopcze. Idź stąd. Ale wtedy Celina zrobiła coś, czego nigdy wcześniej nie zrobiła. Puściła rękę ojca. Zrobiła dwa małe kroki w stronę chłopca i zatrzymała się, patrząc na niego uważnie. Jakby kogoś rozpoznawała. Chłopiec uśmiechnął się. Zmęczonym, ale szczerym uśmiechem. Ona wie, że nie kłamie. Alvaro poczuł dreszcz. To nie był strach. To było coś innego. Coś, czego on, człowiek nauki i arkuszy kalkulacyjnych, nie potrafił nazwać. Spojrzał na hot doga, na głodnego chłopca, na córkę, która wciąż tam stała i czekała. I wtedy zrobił coś całkowicie irracjonalnego. Kupił drugiego hot doga. Jednego podał chłopcu i powiedział drżącym głosem: Spróbuj. Chłopiec ugryzł bułkę, jakby nie jadł od dni. I rzeczywiście nie jadł. Żuł powoli, delektując się każdym kęsem. Potem wziął drugiego hot doga, tego Alvara, i podał go Celinę. Weź, maleńka. To dla ciebie. Celina wzięła bułkę. Uchwyciła ją obiema rączkami. Spojrzała na chłopca, spojrzała na ojca i otworzyła usta. Tato. Świat się zatrzymał. Alvaro poczuł, jak nogi się pod nim uginają. Upadł na kolana.
Tam, na środku parku, przed wszystkimi. Łzy popłynęły po jego twarzy bez kontroli. Bez wstydu. Celina, powiedziałaś. Dziewczynka uśmiechnęła się i powtórzyła, już wyraźniej. Tato, patrz. Hot dog. Alvaro objął ją tak mocno, że niemal podniósł z ziemi. Płakał. Jak nigdy wcześniej. Nawet gdy zmarła Laura, nie płakał tak, bo to było niemożliwe. To był cud. Gdy w końcu wstał, drżący rozejrzał się za chłopcem. Zniknął. Gdzie on jest? Krzyczał Alvaro, obracając się we wszystkie strony. Ktoś go widział. Ludzie patrzyli z niedowierzaniem. Niektórzy widzieli scenę. Większość myślała, że to teatr, żart, marketing. To ustawka. Krzyczał mężczyzna w czapce. Aktorka. Widziałem to w telewizji. Jaki cud. Przecież to niemożliwe. Alvaro nie dyskutował. On wiedział, co widział. Wiedział, co poczuł. I wiedział, gdzieś głęboko w piersi, że ten chłopiec nie był zwyczajny. Szukał godzinami. Sprawdził każdy zakątek parku. Pytał wszystkich. Nic. Chłopiec wyparował. Tamtej nocy Alvaro położył Celinę do łóżka. Ona mówiła całą noc. Opowiadała, że lubi truskawki, że chce psa, że ogród jest ładny. Jakby tama pękła. Sześć lat słów wypłynęło naraz. Alvaro nie spał. Patrzył w okno, myśląc o chłopcu. Kim był, skąd pochodził, dlaczego zniknął. I przede wszystkim jak. Następnego dnia wrócił do parku, potem kolejnego i kolejnego, przez cały tydzień, aż pewnego deszczowego popołudnia go znalazł. Jeśli podoba Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i przygotuj się na emocjonujące zakończenie. Było to w zaułku trzy ulice od parku. Chłopiec spał skulony na mokrym kartonie, drżąc z zimna. Obok niego leżał wychudzony, brudny, bezdomny pies. Alvaro poczuł ból w piersi. Ten chłopiec zrobił niemożliwe dla jego córki. A teraz był tam. Sam. Głodny. Zmarznięty. Zapomniany przez świat. Ukucnął i dotknął jego ramienia. Hej, obudź się. Chłopiec otworzył oczy, przestraszony. Gdy zobaczył Alvara, trochę się uspokoił. Ach, to pan. Jak masz na imię? Lukas. Lukas. Alvaro wziął głęboki oddech. Idziesz ze mną. Teraz. Chłopiec zmarszczył brwi. Dlaczego? Bo nigdy więcej nie będziesz spał na ulicy. Nigdy więcej nie będziesz głodny. Nigdy więcej nie będziesz sam. Lukas spojrzał nieufnie. Zabierzesz mnie do sierocińca. Nie. Zabiorę cię do mojego domu. Zostaniesz tam z nami. Ze mną i z Celine. Chłopiec zamrugał. Dlaczego miałbyś to zrobić? Alvaro uśmiechnął się, z oczami pełnymi łez. Bo oddałeś mi głos mojej córki. I dlatego, że ja mam się od ciebie bardzo dużo nauczyć. Lukas zawahał się, spojrzał na psa. A Malado?
On też. I tak, tamtego deszczowego popołudnia, Alvaro Jimenez zabrał do domu dziecko z ulicy, kundla i lekcję, której nikt nie uczy. Czasem największe bogactwo jest w kimś, kogo uważałeś za bezwartościowego. W kolejnych dniach Alvaro próbował zrozumieć Lukasa. Zadawał pytania. Wiele pytań. Skąd jesteś? Kim są twoi rodzice? Skąd wiedziałeś, że Celina zacznie mówić? Lukas zawsze odpowiadał tak samo. Nie wiem, proszę pana. Po prostu to poczułem. Spojrzałem na nią i poczułem, że potrzebuję kogoś, kto w nią uwierzy. Tylko tyle. Ale powiedziałeś, że sprawisz, że zacznie mówić. I zrobiłeś to. Lukas wzruszył ramionami, jedząc kawałek ciasta, które przygotowała kucharka. Potrzebowała tylko kogoś, kto w nią nie zwątpi. Alvaro zamilkł. Pomyślał o wszystkich lekarzach, terapeutach, specjalistach. Wszyscy patrzyli na Celinę jak na problem do rozwiązania. Lukas spojrzał na nią jak na osobę. I wtedy Alvaro zrozumiał. Cudem nie było tylko to, że Celina zaczęła mówić. Cudem było to, że on, Alvaro, w końcu nauczył się słuchać. Trzy miesiące później Sevilla przeczytała w gazetach. Miliarder otwiera schronisko dla dzieci z ulicy na cześć chłopca, który uratował jego córkę. Miejsce nazwano Dom Nadziei. Było ogromne. Czyste łóżka, nowe ubrania, trzy posiłki dziennie, szkoła, psychologowie, nauczyciele sztuki, muzyki, sportu. Wszystko za darmo. Wszystko z godnością. Na inauguracji Alvaro wygłosił przemówienie. Nie było to nudne przemówienie biznesmena. Było szczere, surowe. Całe życie myślałem, że sukces to pieniądze, że władza to kontrola, że mogę wszystko rozwiązać sam. A potem dziecko z ulicy, głodne, bez niczego, nauczyło mnie największej lekcji mojego życia. Wiara przenosi góry, a obecność porusza serca. Publiczność biła brawo. Celina stała tam, trzymając Lukasa za rękę. Teraz mówiła bez przerwy, opowiadała żarty, śpiewała piosenki, uczyła się gry na pianinie, chciała zostać weterynarzem. Lukas był teraz synem Alvara, oficjalnie adoptowany. Mieszkał w rezydencji, chodził do prywatnej szkoły. Miał ubrania, książki i zabawki, ale pozostał tym samym chłopcem. Prostym, z ogromnym sercem. A Malado, pies, biegał swobodnie po ogrodzie. Pewnego razu Alvaro zapytał: Lukas, wiedziałeś, że to zadziała, kiedy powiedziałeś, że Celina zacznie mówić? Lukas chwilę pomyślał i uśmiechnął się. Nie, ale byłem bardzo głodny i miałem wiarę. Tylko tyle.
Alvaro roześmiał się i zrozumiał, że właśnie tego on też potrzebował. Głodu prawdziwego życia i wiary, że wciąż jest czas, by się zmienić. Po latach Dom Nadziei pomógł już ponad ośmiuset dzieciom. Wiele z nich zostało adoptowanych. Inne wróciły do rodzin. Niektóre wciąż tam mieszkają, uczą się, marzą, budują przyszłość. Alvaro pracuje teraz na pół etatu. Resztę czasu spędza z Celine i Lukasem. Gra w piłkę, chodzi do kina, gotuje. Źle, ale się stara. Opowiada historię przed snem. Bawi się z Malado w ogrodzie. Nie jest już zimnym, kontrolującym człowiekiem, opętanym pieniędzmi. Jest ojcem. Naprawdę. I gdy ktoś pyta, jak tak bardzo się zmienił, odpowiada słowami Lukasa. Mam tylko głód i wiarę, bo to właśnie one ocaliły ich wszystkich. Głód bycia lepszym i wiara, że nawet pośród chaosu cuda się zdarzają. Czasem w parku, czasem przy hot dogu i zawsze wtedy, gdy najmniej się ich spodziewasz. Jeśli ta historia cię poruszyła, zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych. I napisz w komentarzu, z jakiego miasta jesteś. Do następnej historii.